Jestem już w mieszkaniu, standardowe mieszkanie dwupokojowe. Pokazuję Wam, jak wygląda sytuacja z robactwem w tym mieszkaniu. Poprosiłem już klienta, żeby opróżnił skrzynię. To będzie troszeczkę ułatwiało pracę. O, i już od razu widać. Zobaczcie. Nawet jakaś próba przypalania była. Już niedługo. Twoje minuty są policzone. Tutaj w tym miejscu oczywiście odchody. To jest taki punkt newralgiczny. Tutaj zawsze coś można znaleźć. Ok, podniosę to i zobaczymy, jak tam się ma sytuacja. No nie jest tak źle. Tam, tutaj w głębi trochę odchodów. Nie jest tak źle. Tutaj tak samo trochę odchodów, ale tych owadów za dużo nie ma, więc może być też tak, że jakieś działania tu były podjęte przede mną. Ok, jak wygląda to w drugim? Tak samo standardowo te okolice odchody, ale zadziwiająco mało owadów jest jak na takie ilości. A tutaj fajne miejsce. Obrócę to, żeby zobaczyć, pokazać. Zobaczcie sobie tutaj. To są wylinki. To są wylinki, czyli gdzieś z tych owadów wykluły się kolejne stadia. Te łóżko ciekawsze. Nie wiem, czy uda mi się to pokazać, ale tutaj mamy kolejną. <clears throat> O, tutaj bardzo ciekawie jest. Zobaczcie. Jedna sztuka.
Druga sztuka to jest spodnia część łóżka. Trzecia sztuka. No, tutaj ciekawiej jest. Tutaj mamy kolejną. No i przy tej nóżce od spodu. Proszę bardzo, jakie piękne widoki. O, i tutaj jest też kolejna sztuka piękna. O, proszę bardzo. Chodź maleńka, pokaż się do kamery, nie wstydź się. O, i tu kolejna, więc widać faktycznie, że no, te łóżko jest już fajne. Tutaj zrobię zooma, tak samo, zobaczcie sobie. O, proszę bardzo, tutaj też odchody, więc no na tym łóżku to łóżeczko fajne, ewidentnie widać, że dzieje się więcej. Pierwsze, tak naprawdę jakaś tam jedna pluskwa, trochę odchodów, plus jakieś pozostałości. Drugie łóżko już ciekawiej. Idę do kolejnego, do trzeciego łóżka, do drugiego pokoju. Zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. O kurwa. Widzicie to wszystko czarne? To jest albo przypalane, albo było to lakierowane. Nie wiem, muszę się zastanowić, czy to jest lakier, czy to jest przypalone. No ale tutaj jest ciekawie. Tutaj już widzę, że jest ciekawie. Te wszystkie białe elementy to są oczywiście jaja. I wszędzie te jaja są. Zobaczcie. Wszędzie są te jajca cholerne. <clears throat> Tak samo tutaj jaja, odchody. No i ewidentnie już wiem, dlaczego w tamtym pokoju skala problemu była większa, a nie widać było tych owadów aż tak dużo, ponieważ ewidentnie widać, że jakieś działania przez klienta były podejmowane na własną rękę. Świadczą o tym te przypalenia, które tutaj są, ponieważ za ilością tych jaj, za ilością odchodów powinny kryć się masy owadów. Tutaj środek tego tapczanu, górna część tak samo zajechana i tutaj dolna część tak samo zajechana. Jest ciekawie, nie spodziewałem się, że spotkam takie kwiatki. Po przejrzeniu pierwszego łóżka miałem pewne wątpliwości, że problem nie wygląda tak tragicznie.
Po przeglądaniu drugiego łóżka zapaliła mi się kontrolka w głowie, że coś jest nie tak, ponieważ skala jest wyższa niż obecny problem. No ale trzecie łóżko ukazało sytuację, z czego to wynika. Widać ewidentnie, że klient podejmował próby na własną rękę. Czy są one do końca bezpieczne? Nie wiem. Wydaje mi się, że nie. Czy są skuteczne w ogóle? Jak widać, mimo lakierowania tego na czarno, czy przypalania tego, problem nie został rozwiązany. Zakładam maskę, kombinezon już mam i przystępuję do działania. Przed przystąpieniem do roboty zrobię jeszcze jedną rzecz. Pozbieram do słoiczka pluskwy, a później wykorzystam je w swoim biurze. Jeszcze nie wiem do czego. Albo zrobię na nich test środków chemicznych, jak działają poszczególne preparaty, albo wykorzystam je do innych celów. Biorę się póki co za zbieranie. Miałem już przystępować do zabiegu, ale na chwilę obecną pozbieram troszeczkę robactwa. Proszę bardzo, pierwsza już jest. O, tutaj na podłodze jaka piękna. Chodź tutaj, o, jakaś nieżywa jest. Tutaj fajnie, gdyby mi się udało wygrzebać, bo jest kilka fajnych. Sztuń. Nie, nic z tego. Dobra, nie będę ich łapał, bo mi się nie chce, ale pokażę Wam, jak szybko biega pluskwa. Zobaczcie. Czas start. Zobaczcie, jak zapierdala. Tak szybko zapieprzają pluskwy. Dobra, starczy, nie będę więcej tego zbierał. Biorę się za robotę.